Także witam was w tym kolejnym odcinku na moim kanale ze serii Rodzinne Gospodarstwo, odcinek dwudziesty drugi. Hashtag zostawcie hashtag hashtag dłuta, przypnę wam serduszko i tyle po prostu. A zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, wpadnijcie na social media, na wszystkie. Będzie mi miło, oczywiście, jeśli wpadniecie. Ja nie wiem, czy mi w ogóle grę tutaj przechwytuje. To jest o to dobre pytanie. Naprawdę. Nie no, mam okno farming i tego to chyba przechwytuje, także dobra. E, zasiadamy sobie ze steru Ursusa, tylko najpierw musimy przyczepę sobie odczepić. Zobaczę. Przechwytuję, dobra. No to i co? Sobie zaczepimy z powrotem agregacik. Polecimy sobie uprawić to jedno pole, można by tak nazwać to. Gdzie ten agregat zostawiłem? Pamiętacie, widzowie? Gdzie agregacik zostawiłem? A tu jest, dobra. Bo to pole trzeba dokończyć faktycznie, no bo wiecie, widzowie. Do góry, cyk, myk. No wały się zaczęły kręcić, no bo to tam wiecie. D J Chris, in the mix, in the mix. Rura, rura, rura musi jebać. Rura, rura, rura musi jebać. Mm, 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 mm. No. No i co? Mamy święta ogólnie. Pierwszy dzień po Wigilii, można powiedzieć. Ja to nagrywam teraz o drugiej, nie wiem, która jest, ale na pewno po, coś po drugiej jest. Nie wiem, która dokładnie. Druga trzydzieści, a dzisiaj to o dziesiątej dostajecie ten odcinek. Także patrzcie, ile czasu minie pomiędzy nagrywkami tylko. I znów będę miał na dwa dni święty spokój. To jest najpiękniejsze. Czyli dzisiaj nie będę musiał już nagrywać odcinków, ani nie będę musiał już jutro gdzieś tam po południu nagrywać, żeby jutro wrzucić odcinek, tylko będę miał. I to mi się podoba. Teraz jeszcze koniec roku to... No.
Ech. Tu se cofniemy, co to zrobimy. Dzisiaj nawet nie wiem, wrzucę ten odcinek. Dzisiaj o siódmej. Ja nie idę w ogóle dzisiaj spać, nie, także. No jakoś wytrzymam ten cały dzień dzisiejszy. A jutro się wyśpię znowu. A teraz na Discordzie? Nie, są osoby, oporowiec jest. Bartosz siedzi, także jak Bartosz to oglądasz, no to cię pozdrawiam. Dobra, wszystkie pola mamy tak tu uprawione. Mhm. Dobra. To aby tak było można zrobić w sumie, umyć to. Ciągnik już też przyszykować na siewy. Bo w kolejnych odcinku, w kolejnym odcinku będziemy już siać. Dokładnie umyjemy. Agregacik też, żeby to był czyściutki. I kupuję agregat uprawowo-siewny, także będziemy w kolejnych odcinkach siać. Na kolejnym odcinku właśnie ten agregat przyjdzie właśnie. Akurat na siewy, akurat idealnie będzie. Także jeszcze czekam, bo bym już dzisiaj siał, ale po prostu nie będę siał tym szmelowatym poznaniakiem, co tam stoi. Po prostu. Hmm. Rura musi jebać. Dun, dun, dyry, dun, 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 dun. Rura, rura, rura musi jebać. Dobra, odczepiamy. Tu sobie zawijkę zrobimy. I teraz taki mam plan na odcinek, że weźmiemy sobie Ursusa. Weźmiemy sobie może dwukółkę. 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 Tylko ja tu nie wjadę, co najgorsze. Nie mogę jej przepchnąć jakoś.
Bym przepchnął w inny sposób, czekajcie. Dobra, tyle to już podczepię. Dobra. Tyle to już podczepię. Dobra. Mamy dwukółkę. I po nasionka pojedziemy. Ogólnie to chyba nie mam tutaj żadnego agregatu jakiegoś uprawowego. Za bardzo. No, uprawosiewnego nie mam, czyli muszę tutaj... Takiego jakiegoś tam sprzedaż nie ma, także trzeba dzwonić niestety. To, to pole przy okazji jest do obsiania. Widzicie. No tą łąkę jeszcze mogę skosić. Tu jeszcze jakaś łąka jest, to też fajnie by było, że tą łąkę nabyć i tutaj ją przerobić na pole i byłoby elegancko, nie wiem. Także. Trochę planów jest jeszcze na to, no ale jak przyjdą odcinki, co przyniosą, to już nie wiem. No. Mm. Dobrze, że ja to mogę sobie dzisiaj nagrać w takich godzinach, a nie tak jak nagrywałem ostatnie odcinki, że po prostu w pośpiechu, że każdy mi uchodził tutaj, tego nie wiecie jak to wyglądało. Z cięciami odcinki to najgorsze. Dobra. Nie mam chyba czym za bardzo tego podnieść, co? Seed. Tu jest seed, coś tam. Nawóz, Pulan, K S W. A to zdążałeś, dobra. Ja i tak chcę. Ja i tak chcę nasiona. I to mam po stówce, tak? Troszkę kupimy tego.
Dobra, na razie zobaczymy, ile tego będzie. Tylko tyle na razie? Żeby mi było łatwiej ładować oczywiście, bo przecież ja nie będę się męczył. A w sumie tam może to jest wrzucane byle jak, byle by był. Kuźwa, jeszcze Kevina by było przy, byłoby można obejrzeć w sumie. Bo w te święta się dzisiaj, jeszcze w tym roku Kevina w ogóle nie oglądałem. Ostatni raz Kevina oglądałem rok temu, czyli tak jak tradycja, jak zawsze przystaje, że takie filmy to się raz ogląda na ruski rok. No i Kevin jest idealnym przykładem tego, że niestety ogląda się go raz na jakiś tam czas, a nie. On do świąt idealny jest. Kevin to do świąt po prostu piękny. I święta go nie zabraknie. Kevin po prostu już do końca swojego istnienia, w sensie do końca, kiedy ten film będzie puszczany, to po prostu święta będą tradycyjnie z Kevinem, nie? Ten, ten, ten film zasłynął nie tylko u nas w Polsce, jak tylko wszędzie po prostu. Ten, ten Kevin McAllister po prostu to jest, to jest coś, nie? Jak ktoś ogląda Kevina, to może, jak ktoś oglądał Kevina albo ogląda nawet teraz, jak ogląda odcinek, może pisać. Kupiłem więcej, bo ja naprawdę nie wiem, ile mam tego, tego, nie? Tu jest kilkanaście tych upraw, także już nie mówię, tu mówiąc oczywiście o jakichś tych pszenicach, jęczmieniach, tutaj tego. Kupiłem tak, bo nie wiem, co jeszcze będę mógł siać, nie? Dobra.
Jak pasem zepnę, to chyba się będzie trzymać, co? Hmm, powinno, dobra. Nie wiem ile minut odcinka. Eee, dwanaście. Także zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jak coś to. I wpadnijcie na social media. Będzie mi miło oczywiście, jeśli wpadniecie. Także no. Też dla was chcę stworzyć kontakt, czyli będę dla was tworzył specjalnego maila, na którym możecie się ze mną skontaktować, nie? Jeśli chcecie, nie? Tam będzie to specy-, będzie specjalne konto stworzone dla was i tyle, nie? Tam nic nie będę robił, po prostu będzie to dla was, nie? Także też spoko, myślę. Trzecia w nocy, akurat. Mhm. Dobra, nasionka na razie trafią. Dobra, nie będę ich chował może. Bo przyjedzie i tak nowy siewnik, to wiecie. Tu schowam je, żeby było pod chmurką byle. Dobra. I teraz czymś byśmy się jeszcze mogli zająć. Dobra, jeszcze tym stogiem się trochę możemy zajm-, pozajmować. Na tym odcinku. To wam pokażę co i owo, jak to wygląda z tym stogiem, jak to się robi wszystko. Nie, tu się jeszcze jest. Jeszcze nie wiem, jak ten stóg ułożyć. A, bo tu belki trzymają. Dobra, to spoko. Tu pasy sobie można już pościągać śmiało. Wszystkie, jak tu spadnie, to się nic nie, więcej nie stanie. Tu spróbujemy dwie ściągnąć naraz. Chociaż ja wiem, że Zetor to ledwo dyszy.
Ekwador Manieczki, witam serdecznie. Dobra. To musi być jakoś równo, byleby tylko było, nie? Bo tak to zaś se podjadę tylko zetorkiem. Wezmę cyk, pyk. Tyk, tam, tam gdzie ta słoma. Jeszcze zrobimy tylko sobie, będą jeszcze jedne siano kosy, to zrobimy sobie e, oczywiście. Zrobimy sobie jeszcze jedne sianokosy, ale to już na zwykłą trawę pójdą. Najlepiej to już jak macie te trzy poziomy, bo ja układam na trzy, to sobie tę belkę taką dacie. Jakoś tak, że to się tylko trzymało, widzowie. I tutaj sobie robicie tak, cyk, myk. Żeby to wam... O, widzicie, że to wam nie uciekało, to sobie stawiacie tutaj, tak. O. I teraz dla bezpieczeństwa, tylko trzeba uważać, to żeby tutaj się nic nie zepsuło już.
Dla bezpieczeństwa sobie dajcie już tutaj tak, jest po prostu, bo farming to jest, wiecie, fizyka nie do... To jest, to jest błąd życiowy po prostu. Hmm, hmm, hmm. A nie będzie, będzie ładny stóg znowu. Nie lubiłem nigdy układać stogów, ale wiecie. W piętnastce to w ogóle, a w piętnastce fajnie mi się stogi właśnie układało, nie? Także ja muszę sobie, nie wrócę sobie do tej piętnastki, jak wrócę do piętnastki, na pewno na której serii, jak będę robił z niej, to zobaczycie, że będę układał stok, nie? To będzie podstawowa rzecz tam. No. Odcinki nie trwają, myślę, tak długo, bo to też takie ważne dla was. O czwartej to ja pójdę właśnie na łóżko. Myślę, że o siódmej to wszyscy u mnie już w domu będą na nogach. Znaczy o siódmej, ósmej. No po świętach będą to tam. Także po świętach to wiecie. Po świętach to można spać. Byleby tylko jutro zrobić swoją robotę i tyle. A moją pracą dla was to jest YouTube właśnie. Tu się dobrze ustawiło, o dziwo. Ale są właśnie takie przypadki jak tabela. Bele, bele, bele. Tu bela, tam bela, w kółko kurwa te bele. Jak to było takie coś. Tylko że w piętnastce jak chciałeś przestawić belki tak jak teraz. O, o, widzicie? Jednak jest taka sytuacja skrajna. Już chuj, niech to tak się wypieprzy. Tylko w piętnastce chciałeś sobie belkę prze-, przesunąć gdzie indziej. Albo minimalnie, to musiałeś to za pomocą takiego modu na popychadło, popychanie w sumie. Chyba push obiekt to się nazywało. I tam nie było tak łatwo z tym robienie, nie? Także się cieszyć, bo siedemnastka ma to ulepszone po prostu. No i trzeba uważać też, jak to się tu wszystko robi, nie? Jeden zły ruch i macie wszystko zjebane po prostu.
Tu mam akurat ładnie się ułoży, mam zrobione, także. A jeszcze trzeba jedno do góry chyba dać, zapomniałem przecież. Czemu spadło? Nie wiem ile minut jest, także nie powiem. Dużo nie będzie bez tego, nie? Tu bardziej prosto trzeba jakoś podjechać, bo tu... O! I elegancko siedzi. dwadzieścia trzy minuty. Dobra. To co? Na tyle to by było dzisiejszego odcineczka, myślę. Jeszcze zrobię miniaturkę. O. I co? Do kolejnego odcinka i miłych świąt i na razie.